Zajęcia odbyły się na boisku trawiastym przy ulicy Struga. Piłkarze rozegrali gierki treningowe, nie brakowało też popularnego dziadka.
Widać też po zawodnikach, że mają głód, chcą trenować. Bardzo tak podchodzili żywiołowo do tych zajęć, także bardzo optymistycznie też ten początek wyglądał.
Jesteśmy w delikatnej rozsypce w tym momencie, ale no drużyna jest na etapie budowy, tak mi się wydaje, że jednak niewielka część zawodników ma ważne kontrakty, dlatego to wszystko jest na etapie budowy i na razie trener przegląda kadry i sprawdza młodych zawodników.
Na treningu pojawiła się część graczy, która występowała w poprzednim sezonie w Radomiaku. Nie brakowało też zawodników, którzy w rundzie wiosennej grali w innych klubach na zasadzie wypożyczenia. Pojawiło się również kilku testowanych piłkarzy, ale klub nie chce na razie zdradzać ich personaliów.
No, najważniejszym sprawdzianem dla wszystkich testowanych są gry kontrolne, także w piątek oczywiście, że rywal jest przesilny, więc trzeba będzie zachować jakieś proporcje, natomiast już nam dadzą pewne, ta gra nam da pewne odpowiedzi, kto z zawodników się nadaje i w dalszym ciągu będzie uczestniczył w tym testowaniu.
Wiadomo już, że w porównaniu do poprzedniego sezonu z klubu odejdzie spora liczba zawodników. W środę umowę z pierwszoligowymi Wigrami Suwałki podpisał Kamil Kościelny. Nowych klubów będą szukać Adrian Szady, Tomasz Lisowski, Mateusz Spychała, Bartosz Sulkowski, Dawid Kwiek, Mateusz Stąporski, Radosław Mikołajczak, Damian Szpak, Kamil Gilewski i Marcin Gawron. Na zajęciach nie było też kontuzjowanego golkipera zielonych Piotra Banasiaka.
Rozmowy trwały przed tymi dzisiejszymi zajęciami zarządu, także to można powiedzieć, że już tych zawodników tutaj nie będzie.
W piątek Radomiak rozegra pierwszy mecz sparingowy w tym okresie przygotowawczym. Na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Radomiu formę zielonych sprawdzi mistrz Polski Legia Warszawa, dla której będzie to ostatni sprawdzian przed startem nowego sezonu.
Przyjazd Legii to wielkie wydarzenie dla miasta, dla kibiców. Musimy to uszanować i się z tego cieszymy, natomiast no, musimy zrobić wszystko, żeby nie być tutaj jakimś kopciuszkiem, którego będą, no, że tak powiem, no, źle wszyscy traktować. Musimy postawić czoła Legii, jak tylko będziemy w stanie, tak będziemy musieli z nimi powalczyć.
Liczymy na to, że Legia przyjedzie w mocnym składzie, będziemy mogli się sprawdzić na tle tak wymagającego rywala, mistrza Polski, który zaraz będzie rywalizował w eliminacjach do Ligi Mistrzów, także ciekawe doświadczenie.
Mecz sparingowy z Legią Warszawa rozpocznie się o godzinie 14. Relację na żywo z tego spotkania będą mogli Państwo obejrzeć na www.zebrra.tv oraz na kanale 828 w sieci kablowej Vectra. Na naszej stronie internetowej jest też dostępna rozmowa z nowym szkoleniowcem Zielonych Jerzym Cyrakiem. 41-letni trener opowiada w niej o powodach przyjścia do Radomiaka, celach na najbliższy sezon i letnim okresie przygotowawczym.